Edupomysły kropka p l witają Was. W poprzednim spotkaniu duszki przedstawiły, jak powstawały. Dzisiaj obejrzycie lizaczkowe duszki.
Kajcia umie zawijać.
Nasze dzieci bardzo chętnie wykonywały to zadanie.
Ekstra. Zapinamy gumeczką.
Duszki papierowe i lizaczkowe spotkają się w nowej zabawie.
Pokaż, jaki duszek powstał.
Zobaczcie, jak Wy też możecie się z nami pobawić.
Fajny duszek. Brawo! To jest duszek numer trzy. Przypominamy, to są lizaczkowe duszki. Potrzebne nam będą do jeszcze jednej zabawy. Następny czwarty duszek, proszę, Kaju.
Dobra.
Dobra. Chodź, zobaczymy, tak, trzymamy.
Dobra.
Możemy zrobić teraz troszkę tak. I teraz na przykład każdy róg składamy. I gumeczkę. Umiesz gumeczką zapiąć? Spróbuj. Tak. Ja ci przytrzymam. Super. Świetnie ci idzie.
Numer cztery.
Numer cztery. Brawo, bo ty już umiesz liczyć. I mamy numer cztery. Kolejny duszek. Zobacz. Szybko nam to idzie. Poproszę następnego duszka. Kolejny. Po czwórce co jest?
Pięć.
Brawo! Hej. To będzie już piąty.
Pięć.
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 A teraz kolejny duszek, jaki będzie miał numer? Lizaczkowy.
Sześć.
Sześć, brawo, przygotuj chusteczkę. Tak. Mamy już.
Dobra.
Dobra, przygotowany.
Teraz policzę jeden, dwa, trzy, cztery.
Cztery, czyli patrz, mamy sześć już gotowych. Dodamy te cztery i będziemy mieć dziesięć duszków lizaczkowych.
Jak jeden, jak jeden tak, chowam, to będzie pięć.
Zabierzemy. Tak, sześć minus jeden to jest pięć, brawo.
Tak.
Chodź, kończymy nasze duszki.
Minus.
Jest jeden duszek numer jeden. Czy widzicie? To jest ile? jeden i zero to jest dziesięć. A gdzie jest jeden? Tu, brawo! Czyli patrz, zobacz, ustawiamy, a teraz znajdź numer dwa. Znajdź numer dwa i położymy go tu w kolejności. Szukamy, gdzie jest numer dwa. Kto widzi? Kaja, brawo, połóż go tu. Kaju, i wiecie, co będziemy robić? Kaja, cypisz.
Bawić się.
Ale wiesz jak? Mama zaraz te duszki na słomkach zostawi na podłodze, a waszym zadaniem będzie te oto lizaczkowe.
One będą nas, one będą...
Te lizaczkowe duszki trzeba przyporządkować. Jeśli tu jest cyfra pięć, odnaleźć duszka z cyfrą pięć i go zebrać. Kto najwięcej zbierze duszków, przybiega do mamusi i będzie wtedy słodka nagroda, ok?
Numer pięć!
Szukaj. Gdzie są duszki?
Numer pięć! Numer pięć! Numer
Co znalazłeś? Takiego samego sprawdźmy. A jaka to jest liczba? jeden i zero to ile?
Stop!
Gdzieś?
znalazła mojego!
Dziesięć. No to jeszcze więcej tam macie duszki, które trzeba wszystkie poukładać. Pokaż, Kajusiu, jaka to jest twoja cyfra? Pięć. Szukamy! Po całym domu są rozrzucone duszki.
Numer osiem.
Osiem. Kaja szuka osiem.
Mama, kto mi zabrał?
Kaju, gdzie jest numer osiem? O, ja już znalazłam.
Numer osiem!
Brawa dla Kajki. Kaja ma już drugiego duszka.
Numer osiem.
Brawo. Kaja pięknie dopasowała. Cypiś, jak ci idzie? Jaki masz teraz?
Numer
Cztery.
L.
Szukaj, gdzie jest cztery?
Gdzie?
Czy to się zgadza? Cypko już odnalazł. Kaja szuka czwórki, a mama patrzy z Cypkiem. Oj, nie zgadza się. To nie zgadza się, Cypku. Błąd.
Numer cztery!
Brawo! Kaja odnalazła następny. Super! Jest! Jaka to jest liczba?
Numer cztery.
Trzy! Dopasowałeś świetnie! Dobrze ci poszło. Dzieci biegną. Jaki masz numer?
Cztery. Cztery.
Dobrze. Pokaż, Cypko. Co to jest? Numer? Jeden! Świetnie! Piesku, zostaw. To są nasze duszki.
Numer jeden. Numer.
Jaki masz numer, Kaju? Pokaż. Jaka to jest liczba? Brawo! Cypcio, co to jest za liczba? Pasuje! Numer sześć! Czy wszystkie duszki już mają swoje pary? Giga, zostaw.
Numer dziewięć.
A gdzie jest numer dziewięć?
Na stole!
Aha, a gdzie?
Numer dziewięć! To jest numer dziewięć!
Brawo! Czyli brawo, wspólnie
Tak!
Wszystkie duszki znalezione! Brawa dla was!
Tutaj! Ciebie! Tu! Tutaj numer dziewięć.
Jak szybko przyporządkowaliście swoje duszki lizaczkowe do duszków z papieru.
Tak!
Brawa, Kaja, piątka! Pięknie, Cypcio!
O, o!
Uwaga, żeby nam pieski nie zjadły naszych duszków.
Uważaj, tutaj jest to jest
Super zabawa! Tor przeszkód.
Cypcio, piątka! Poszło.
Myślę, że miło spędziliście czas z nami. Zapraszamy na naszą stronę w w w kropka edupomysły kropka p l, gdzie znajdziecie wiele pomysłów na zabawę. Do zobaczenia!